Cześć, cześć, Kuba Woźniak, Kacperek, który śpi, Love Explore. Dzisiaj wyjątkowo bez Klaudii. Klaudia pojechała do źródełka w góry po wodę, którą nabieramy co jakiś czas do butelek. Relacje z jej wyprawy zobaczycie w innym filmiku, gdzie to jest, jak to wygląda. A dzisiaj opowiem ja troszeczkę o tym, dlaczego na przykład Klaudia pojechała po tą wodę, a nie ja. Tak się składa, że pojechała Klaudia, ponieważ ja dopiero niedawno zdałem na prawo jazdy, tutaj właśnie na Teneryfie. I dzisiaj chciałbym o tym powiedzieć, jak wygląda sytuacja ze zdawaniem na prawo jazdy na Teneryfie. Zapraszam. Tak więc do zdania na prawo jazdy tutaj na Teneryfie będzie... Ojej, Kacperek się budzi. No co mistrzu? No co mistrzu? Jest okej wszystko. Do zdania tutaj na prawo jazdy na Teneryfie będzie potrzebny nam numer NIE, zielony, czyli karta rezydenta. Tak naprawdę numer NIE, czyli numer identyfikacji obcokrajowca. Będzie nam potrzebne empadronamiento do tego, żeby potwierdzić nasz adres zamieszkania. No i około 1500 euro na to, żeby podejść do zdawania na prawo jazdy. Może to być mniejsza kwota, około powiedzmy 1000 euro. U mnie wyszło to troszeczkę więcej, bo oblałem egzamin pierwszy teoretyczny i oblałem pierwszy egzamin praktyczny. Dlatego musiałem dopłacić i kupić więcej lekcji jazdy. Dlatego wyszło mnie 1500 euro. Sprawa wygląda tak, że na początku płacimy tasas, czyli podatek taki, który jest wpłacany do Trafico. To jest około 94 euro. Za te 94 euro możemy już podejść do egzaminu teoretycznego. Można go zdawać tutaj po angielsku, można sobie wybrać język. Ja wybrałem angielski, ponieważ w hiszpańskim jeszcze nie czułem się tak dobrze. Dalej się nie czuję. W miarę dobrze jest to przetłumaczone. Jest to raczej tłumaczone przez chyba Google Translatora, aczkolwiek jest to w miarę dobrze przetłumaczone i można sobie poradzić, można zdać. Ja zdałem. Jeśli chodzi o egzamin praktyczny, jest bardzo łatwo zdać na prawo jazdy tutaj na Teneryfie. Do egzaminu podchodzimy autem, którym uczyliśmy się jeździć z naszym nauczycielem. W aucie nie ma żadnych kamer, przychodzi egzaminator, siada z tyłu i po prostu mówi, że w momencie, w którym jesteśmy gotowi, możemy jechać. Egzamin odbywa się w Santa Cruz. Są trzy miejsca, z których się startuje w Santa Cruz. Jest przeważnie prowadzony przez bardzo wąskie uliczki i jest jeden wjazd na autostradę. Tak? A egzaminator chce zobaczyć, jak radzimy sobie z wjazdem na autostradę, dołączaniem do ruchu drogowego na autostradzie. Chce zobaczyć, jak radzimy sobie na wąskich uliczkach i jak prowadzimy auto. Jest bardzo dużo uliczek, które prowadzą pod bardzo strome górki, gdzie Regulacja, powiedzmy, i zabawa między sprzęgłem a gazem jest dość ważna, żeby auto nam nie zgasło, żeby nie szarpało, żebyśmy sobie radzili dobrze ze zmianą biegów i tak dalej, i tak dalej. Egzamin trwa praktyczny około 15-20 minut, no tyle to trwało w moim przypadku. Wyjechaliśmy po prostu na drogę. Po tym jak przygotowałem się oczywiście do jazdy, egzaminator siedział z tyłu, ja sobie oczywiście postawiłem wszystkie lustereczka, siedzenie, kierownica, wysokość pasów, zagłówek. Zrobiłem to bardzo ostentacyjnie, tak żeby on widział, że ja naprawdę przyszykowuję się do jazdy, auto przyszykowuję pod siebie do jazdy. Wyruszyłem, potrwało to około 15 minut. Przy zakończeniu egzaminu egzaminator powiedział, że nawet nie muszę parkować tyłem, równolegle, po prostu żebym wjechał w zatoczkę i mówi: dobra, parkuj tutaj i koniec, i tyle. Na drugi dzień poznałem już wyniki. Zrobiłem to bezbłędnie, nie popełniłem ani jednego błędu, także bardzo szybko to poszło i sprawnie. I teraz w tym momencie czekam, bo zdałem w tamtym tygodniu, w tym momencie czekam na papier, który pozwoli mi prowadzić auto do momentu, kiedy dostanę całe prawo jazdy. A prawo jazdy jest tutaj wysyłane drogą pocztową z Trafico. Przychodzi do domu, w skrzynce można znaleźć normalnie plastikową kartę prawo jazdy, tak jak każdy list. I tak to wygląda. Bardzo prosto, bardzo przyjemnie. Można zdawać po angielsku. Jest tutaj bardzo dużo szkół, które przeprowadzają nauki w języku angielskim, francuskim, niemieckim. Pewnie są jeszcze jakieś inne języki, aczkolwiek w szkole, w której ja byłem, były 4 języki. Francuski, hiszpański, angielski i niemiecki. I to tyle. Także gdyby ktoś z Was zastanawiał się, jak zdaje się na prawo jazdy na Teneryfie, to mogę powiedzieć chyba, że zdecydowanie łatwiej niż w Polsce. I zdecydowanie szybciej i przyjemniej. I to tyle. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Razem z Kacperkiem. Obudził się już. Z Costa Adeje. Jesteśmy na Del Duque. Idziemy w stronę La Calety. Pozdrawiamy, trzymajcie się, do usłyszenia. Cześć. Aha, nie zapomnijcie subskrybować naszego kanału. Piszcie w komentarzach, o jakich filmikach chcielibyście, jakie filmiki chcielibyście zobaczyć, na jakie pytania chcielibyście, żebyśmy Wam odpowiadali. Postaramy się to zrobić jak najszybciej. Subskrybujcie nasz kanał, lajkujcie filmiki, przekazujcie dalej. I to tyle. Trzymajcie się. Cześć.